Regeneration! Znaczy nie, 3 razy. Regeneration! Kurde, to jest jakiś problem. Ja wam nie żartuję. <clears throat> Wyjechałem, czekajcie, jest teraz trzecia, pół do trzeciej. Wyjechałem od klienta o 11:30. <clears throat> Czy jest 14:30. Dopiero zaczęło się robić <laughs> regeneration. 3 godziny później następne się robi. Tutaj, kurde, są jakieś problemy. Ja mówiłem szefowi, nie, niech to, kurde, sprawdzą, bo to nie jest normalne. Dobrze, że się robi podczas jazdy, nie każe mi się zatrzymywać, kurna. Tak jak wtedy u klienta, to pół biedy. Teraz bym się wkurwił. Ale jakiś sensor naprawdę coś tu nie gra, coś tu, kurde, nie czyta. Bo to 2 razy dziennie mi się to robi podczas jazdy, to nie jest normalne, nie? Więc szef wie, no, zobaczymy co dalej, no. Kurde. Szkoda, że nie mogę nagrać, jak mi kopci, kurde, nie wiem, czy to będzie widać. Patrzcie, może i pokażę to. A nie, nie będzie widać chyba tego. Kurde, nie widać, no trudno. Czekajcie. Patrzcie, jak kopci. Nie widać tego, co? Czy widać trochę? No wrzucę może i tam trochę zobaczycie. Cholera jasna! Trzęsie za bardzo. Patrzcie na godzinę, nie? Bo nie pamiętam. Tam kawałek będzie na pewno. Jak ten regen się zaczął, nie? Ten regeneration, tam jakaś godzina była. Ile? 10 minut temu wyłączyło go. Coś tu nie czyta, nie? Coś nie czyta, bo ten regen no przez 10 minut też się nie robi. To się robi, kurna, podczas jazdy, no z 20-30 minut co najmniej powinno się robić, nie? 40 minut. Już nie pamiętam podczas jazdy, czy to jest tyle samo, co się zatrzymuje na parkingu, manualnie go robić, czy szybciej się robi, no nieważne. W ciągu 10 minut wyłączyło mi tą wiadomość, więc gdzieś tu jest problem, nie? Problem z sensorami. Zdzichu kura, witam, kurde, chamie ty. Witam cię ponownie, nie? Bo widzę, że nigdy nie dasz mi spokoju, nie? Spoko jest, jest pompa, jest czad. Zdzichu kura in the house, motherfuckers! Patrzcie na UFO!
Nowe aerodynamiczne panele legalne w Stanach są przyczepiane tam jakoś, kurde, mocowane do naczepy. I je można złożyć, no nie, to nie będzie widać może. Można je złożyć, są na jakichś kablach, na jakichś tych, to... Dobra, no nieważne. Można je złożyć, że one po prostu się przyklejają do drzwi, nie wystają poza ciężarówkę, tak jak tutaj widzieliśmy teraz, bo w Kanadzie to jest nielegalne jeszcze, nie? Nielegalne, więc kanadyjskie ciężarówki. Jest kilka firm, które ma te już panele, ale w Kanadzie właśnie je zwijają i dopiero otwierają w Stanach, nie? No co jakieś tam mówią, że to ileś tam jakiś ułamek procenta niby pomaga w spalaniu. Prawdopodobnie to jest prawda, nie? No raczej to jest prawda, bo to jednak mówię, ta aerodynamikę robi tą aerodynamikę bardziej z naczepy, nie? Więc takie tutaj oto przemyślenia kulinarne z ThygeRrem. Pójście na godzinę i co wyskoczyło? Mówiłem, tu jest jakiś problem. Tu jest jakiś problem, coś tutaj... Coś tu nie czyta. Sensory jakieś tutaj są schrzanione, no. Żebyście nie mówili, że was bajeruje. Więc tak. Regeneration znowu po 5 minutach się skończyło, dopiero zauważyłem. Ale wam pokażę. Czekajcie, gdzie to jest? Volvo Display Vehicle Messages, żebyście wiedzieli, że tego Regeneration nie ma. Check Engine Fault. Kurwa, to jest Volvo, więc kupa gówna, jeżeli chodzi o elektronikę, zawsze jakiś syf jest, więc to jest problem z silnikiem, coś tam, jakiś sensor nie działa. No to jest tam, że nie ma połączenia z Volvem, ale ja nie mam tych logbooków elektronicznych. Ostrość! Ostrość, ty chamie! Samsung zaczyna mnie Dobra. No i trzecie to, że tam płyn do tego, nie? Do mycia. Płyn do mycia naczyń! Tak! Płyn do mycia naczyń, kurde, no. Płyn do wycieraczek. Jest nic, znaczy, no nie, muszę dolać go, nie? Więc sami widzicie, no. Ból tyłka, regeneration, ścichu kura te sprawy. To jest właśnie całe Volvo, padalce Volvo, kurde. Elektroniczne to są, kurde, Śmieciary dosłownie, no. Są kurwa trumny na kółkach, jeżeli chodzi o elektronikę. Volvo. Kurde, tak straciłem respekt do tych padalców, no. Tutaj mówię o elektronice, bo wygoda to jest numer jeden. Prawdopodobnie ciężarówka na amerykańskim rynku. Przecież kurde mówiłem ci, około 20 tysięcy na internecie widziałem. A ty no to jest to samo. A widzisz, no są. Który, piąty raz już? Chyba tak, co? Patrzcie na godzinę. Kurwa, niezłe jaja. Był regen i nie ma regen. Zaledwie 10 minut, czy tam ile tego było, bo nie patrzyłem na zegarek. A, no coś tutaj mówię. Szykuje się faza jakaś, szykuje się faza tutaj. Bo oczywiście, kurde, ten regen się nie robi, nie? Dajemy czadu! Szóste regeneration. Patrzcie na godzinę. Brawo Tima! Było regeneration i nie ma! Kurwa, parodia! Regeneration! Numer 7. Sensory wysiadają. Kurwa, 7. 7 regeneration, kurwa. 7 regeneration pod rząd, no. W tym samym dniu. No, wyjeżdżając z Kanady też może być trzepanko. Patrzcie. Tutaj? Okej.
Widzieliście na żywo, żeście widzieli, jak miałem trzepanko. <laughs> A kurde. No niezłe jaja, niezłe jaja. Nie no spoko, ile tam, 10 minut trwało, nie było tragedii, nie? Ale mówię, nawet wyjeżdżając ze Stanów można mieć trzepanko, nie? Czasami robią takie wyrywkowe. O, tutaj mogę podjechać. A nie, on kurde. Chce się zatankować, bo tutaj dostek będzie się jeszcze tankował, cholera jasna.
Do Ameryki jakiś kurde baka.
Kurwa, ale to chce się... Chcę tylko się zatankować, no muszę czekać, kurde, aż się miejsce zwolni jakieś, no fuck. Dawajcie, dawajcie. Niestety muszę nagrywać telefonem szefa, bo nie mam już baterii w tamtym. I jak mówiłem, coś się tu wali, coś się wali w sensorach. Jadę, patrzcie z jaką szybkością. I niestety regeneration trzeba robić. Jakże inaczej, więc coś tu się pieprzy i regeneration muszę stanąć! O, bo już siadła mi bateria w tamtym, no kurde. Muszę go załadować.
Verizon Wireless.
Zamknij się! Więc muszę stanąć teraz na 45 minut! Nigdy mnie to nie opuści chyba! Nigdy! No nie będę ściemniał. Załapał. Regeneration załapało. Sensor zniknął. Ale tutaj coś się dzieje, tutaj coś się dzieje. No kurde, ja nie wiem, ile razy ja będę nagrywał te cholerne filmiki, nie? Bo to jest cały czas to samo. Ale będę nagrywał, bo to jest moja terapia. Ja muszę to nagrać. Muszę to nagrać, się podzielić. Jaki syf, technologia jest nowa, no. Same sensory, wszystko się wali. Ósmy raz regeneration dzisiaj robię, no. No kurwa, ludzie. Czołem. Dzisiaj, kurde, spokojny jestem, bo szefunio przyjeżdża, więc kurde wchrzaniłem tych tabletek dużo, żeby nie mieć, kurde, jakichś urojeń. Robię zmianę naczep z szefuniem, nie? Z moim, kurde, bossem, szefunio. Gdzie jest szefunio, no? Już czekam, kurde, na szefunio, ale to jest szefunio, więc, kurde, nie mogę zbytnio marudzić, bo to jest szefunio, no. Dawaj, szefunio, dawaj, kurde, bo czas leci. Aha.
Patrzcie, kurde, co to jest? Co to? Gdzie ty spierdoliłaś? Chodź, kurde, program przyrodniczy z ThygeRRrem. Gdzie jesteś? Osa, czyli wkurwiakus, skurwysynus, żyje 28 lat przeciętnie, mięsożerna, zabija ludzi i zwierzęta. Ostrość, chamie, ostrość! Tutaj żywi się padliną, bo przejechałem łosia wcześniej i kawałki, kurde, miecha zostały na szybie. Dobra, ty, kurde, dość tych głupot, kurde. Dobra, szefuniu, <coughs> gdzie jesteś, szefuniu? No, kurde, no, come on. Jest i szefuniu. Dawaj, szefuniu. Nie ma czasu. Dawaj na chama, jak na torze wyścigowym. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, szefuniu, dawaj. Let's fucking go, man. Dawaj, szefunio. Wchrzań w mojego traka, znaczy w twojego, bo to wiesz, bulił. <laughs> Nie, z szefuniem można takie jaja sobie robić, nie? Sorry. Dawaj, szefuniu. Dobra. Idziemy robić zamianę naczep. Nie pokazuję szefunia, bo nie chcę.